Zaczęłam mieć nerwobóle, mój układ nerwowy się obraził. Miałam takie momenty, że byłam prawie sparaliżowana.
Pani pochodzi z Opola, ziemie opolskie bardzo teraz ucierpiały w wyniku powodzi. Proszę powiedzieć, co pani czuje, kiedy widzi pani te dramatyczne obrazki?
Możemy się jednoczyć i stać razem, ramię w ramię, a nie przeciwko sobie, bo jednak świat bardzo dzieli ludzi, polityka, upodobania, religie. Powstało kolejnych parę rozdziałów. Nie wszystkie są łatwe, nie są to tematy naturalnie miękkie dla mnie do powrotu. Chciałabym mieć swoje perfumy, może swojego szampana. To z przyjaciółką moją, która kocha szampana, mogłam się po prostu kąpać w tym szampanie.
Czy świadomość tego, że Justyna Steczkowska będzie obecna w pani życiu tak dosyć mocno wymaga jakichś szczególnych przygotowań pod względem mentalnym?
<laughs>
Jakub Szewczyk, Świat Gwiazd, witam wszystkich gorąco i serdecznie. Jesteśmy na dwunastym Kongresie Kobiet Biznesu. Wraz ze mną pani Edyta Górniak. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam.
Pani Edyto, chciałbym zacząć od takiego swoistego mostu między tą rozmową, a naszą poprzednią rozmową w marcu na koncercie disneyowskim.
Pół roku minęło chyba.
No minęło już bardzo dużo miesięcy i wtedy zakończyła, zakończyła pani taką enigmatyczną odpowiedzią, bo ja zapytałem o to, czy ma pani w planach napisanie swojej książki, swojej autobiografii. Chciałem zapytać, czy coś w tym temacie się zmieniło i czy na ten moment chciałaby pani i mogłaby pani powiedzieć coś więcej.
No zmieniło się też, że doszło trochę stron. To, co mogę powiedzieć, to to, że na tym etapie powstało kolejnych parę rozdziałów. Nie wszystkie są łatwe, nie są to tematy naturalnie miękkie dla mnie do powrotu, ale uznałam, że jeśli już wchodzę w taką przestrzeń swojego życia i chciałabym dać szansę zrozumieć tym, którzy interesowali się strukturą artystyczną moich przemyśleń, wyborów, interpretacji, to, to, to gdzieś to podłoże um, gdzieś rozpoczęło się w różnych momentach mojego życia, to, które każdego z nas oczywiście mocno kształtują, więc ja chciałam jakby trochę opowiedzieć o tym, co mnie tak ukształtowało, że właśnie dokonuję takich wyborów, e, nie tylko muzycznych w ogóle. E, Tematy są czasami bardzo gęste, bardzo trudne, czasami odwracam się od nich, czasami kreślę, czasami decyduję, że jednak może to nie, nie tak. To, co mogę powiedzieć, to, że wątek mężczyzn będzie najkrótszy, bo jest mało ciekawy.
Czy jest jakaś przewidywana data premiery tej publikacji?
Miałam taki plan, ale teraz nie chcę sobie robić presji, bo teraz jak wróciłam po tej dłuższej przerwie, to przede wszystkim mam trochę projektów muzycznych i na tym skupiam swoją uwagę. Ta książka sobie po prostu płynie i myślę, że jak już będę wiedziała, że nie chcę powiedzieć więcej, że to jest tyle, co chcę powiedzieć, bo też nie da się wszystkiego powiedzieć, wiadomo, no to wtedy będę wybierała i wydawcę, i partnera, i datę.
Jesteśmy na Kongresie Kobiet Biznesu. Pani obecność, myślę, tutaj nie jest przypadkowa. Według rankingu Forbesa kobiecych marek biznesu jest pani, zamyka pani tę pierwszą piętnastkę.
Pani marka osobista wyceniona na prawie dwieście trzy miliony złotych. Po pierwsze, co dla pani znaczy obecność w tym rankingu, a po drugie, tak pół żartem, pół serio, na co wydałaby pani takie wielkie sumy, gdyby mogła pani od tak, od tak z ręki rzucać pieniędzmi?
Gdybym mogła otworzyć taką szkatułkę i faktycznie sięgnąć po taki majątek, myślę, że rozłożyłam to przede wszystkim na trzy części.
Tak.
Na przyrodę, na regenerację w ogóle części przyrody, czyli odbudowanie lasów, oczyszczenie wód, czyli tak proekologicznie, jedna trzecia. Druga część poszłaby na takie żyjące pomniki, czyli starszych ludzi, to pokolenie historyczne, które odchodzi i już go nie pozyskamy, nie odzyskamy. To są takie, no może nie są to warunki do tego, żeby się skupić na tym. To jest dla mnie bardzo delikatny wątek, jeśli chodzi w ogóle o historię naszego kraju i w ogóle starszych ludzi. Więc na pewno chciałabym stworzyć jakąś takie cudy dla nich, żeby dać im możliwość, nie wiem, w miarę możliwości podróżowania, opieki dodatkowej, jeśli ktoś jej potrzebuje, uśmiechu, muzyki na żywo. To oczywiście jest nadal możliwe. A trzeci, myślę, że podróżowałam dookoła świata. Inaczej mówiąc, proszę Państwa, jest mi bardzo miło, że tak wysoko ceni się moje działania i że tak ogromnie jest wyceniony ten potencjał moich starań przez tyle lat. Natomiast y, nie są to <laughs> sumy kontraktów, <laughs> chociaż bardzo dobrze brzmi, <laughs> co nie? Tak w milionach.
Brzmi bardzo dobrze, ale jeszcze a propos biznesów, jest, jest taka tendencja do tego, żeby istotne postaci kultury i światowej, i polskiej wypuszczały, jak to się mówi, na rynek perfumy pod swoim nazwiskiem. Czy pani miała taką propozycję kiedyś? I jeżeli by taki zapach miał się pojawić, to jaka jest wymarzona nuta Edyty Górniak?
O, wow. To jest ciekawe pytanie, jak opowiadać o zapachu. Myślę, że kadzidłowy. Faktycznie, mimo tego, że jestem na scenie ponad trzydzieści trzy lata, jest kilka aspektów biznesu, których jeszcze nie dotknęłam i tam jest nadal duży potencjał, ale dlatego, że nie miałam, nie wiem, czasu, rąk do pracy. Faktycznie chciałabym mieć swoje perfumy, może swojego szampana. To z przyjaciółką moją, która kocha szampana, mogłam się po prostu kąpać w tym szampanie. Rozkochała mnie w ogóle w, w bąbelkach, więc o tym sobie czasami żartujemy, że kiedyś będziemy miał naszego szampana, żeby celebrować takie piękne momenty życia. Faktycznie jest, naprawdę, ja się tak ogromnie skupiłam na muzyce, że ta popularność, którą muzyka mi przyniosła, cały czas jest moim zdaniem jeszcze nie do, niewykorzystana w takim pełnym aspekcie, ale dlatego też, że ja przez długie lata nie dopuszczałam do siebie ludzi, którzy patrzyli na mnie wyłącznie tak przedmiotowo, biznesowo, jak na statystyki, prawda? Jednak chroniłam tą przestrzeń, chciałam, żeby sztuka przemawiała ponad wszystko i przytuliłam się do tej sztuki trochę odsuwając inne aspekty. Dopiero na przestrzeni lat, kiedy ten, zaczęłam rozumieć, że tak naprawdę popularność daje różne możliwości, nie tylko to, że mogę zabrać głos w obronie ludzi, dając ludziom motywację, inspirację, aktywując ich potencjał, bo to uwielbiam robić, oczywiście śpiewając koncerty na żywo, ale właśnie też to, że no, to taki głęboki wątek, przepraszam, bo zaraz się rozgadam za dużo. No. Wie, wiecie, o co mi chodzi, czy nie? No.
Ja, ja wiem przynajmniej, nie będę...
Można robić poprzez popularność bardzo dużo różnych rzeczy, łączyć siły, łączyć marki, to jest wspaniałe i tutaj jestem zawsze, już teraz jestem bardziej otwarta na to, żeby łączyć siły z kimś. Kiedyś byłam taka Zosia Samosia, nie, nie, <laughs> a teraz już okej.
Pani Edyto, ostatnie miesiące myślę, że można określić takim troszeczkę wycofaniem pani ze świata i mediów tych mainstreamowych, i mediów społecznościowych. Jaki to był okres dla pani? Czy to było jakieś być może ładowanie baterii? Jakby pani opowiedziała o tym?
To był taki, <laughs> to było wyzwanie, to znaczy to był taki, ponieważ ja się oddaję ludziom, sztuce, pracy tak bez tchu. I to spowodowało, że cały mój organizm się potwornie zbuntował. Zbuntował się w takim sensie, że zaczęłam mieć nerwobóle, mój układ nerwowy się obraził. Miałam takie momenty, że byłam prawie sparaliżowana, nie mówiłam o tym wcześniej. To było bardzo trudne, dlatego że podróżując po świecie, tak jak zawsze lubiłam podróżować, oczywiście detoksy i tak dalej, ale teraz tak naprawdę jeździłam po całym świecie do różnych terapeutów, naturoterapeutów, bo przede wszystkim wierzę w tą medycynę, która jest najstarsza, w wiedzę, która jest najstarsza na świecie. Więc jeździłam do różnych miejsc na świecie, oddając się w ręce przeróżnym ludziom, naturalnym uzdrowicielom, żeby to po prostu wyrzucić to, co uzbieraliśmy, bo my mamy coś takiego, że <laughs> my wszyscy, bo to nie chodzi tylko o mnie, że nawet jeżeli my wyprzemy coś umysłem, e, siłą woli, to nasz układ nerwowy to pamięta i potem sobie odreagowuje. I dopóki jestem w adrenalinie, nie dopuszczam do tego, żeby poczuć przemęczenie, wyczerpanie, e, wypalenie, e, nadwrażliwość. Dopiero potem, kiedy się zatrzymuję, a tak zrobiłam właśnie po Sylwestrze, e, to, to tak jakby poczułam, moje ciało mi bardzo, bardzo się zbuntowało i planowałam przerwę trzy miesiące, a potem jak zaczęłam czuć faktycznie, jak moje ciało się zmaga i wyrzuca te wszystkie napięcia, tremę, stres, presję oczekiwań, presję starań, niewyspane noce, to wszystko, to pomyślałam sobie, no to chyba nie jestem gotowa może nawet przez rok wrócić, więc potem już pomyślałam sobie, dobra, no to sobie zrobię rok przerwy. Ale potem po pół roku już zaczęłam wracać do siły. Powiem Państwu ciekawą rzecz. Oczywiście jest bardzo dużo wspaniałych fachowców, jeśli chodzi w ogóle o uzdrawianie, przywracanie w ogóle równowagi w ciele biologicznym. E, Chińska medycyna wspaniała, ale muszę Państwu powiedzieć, że najwięcej pomogły mi ręce młodej kobiety z Wejherowa. I kłaniam się pani Dorocie, bo ona zdjęła mi tyle bólu przez kilka zabiegów, jak nie ściągnęli mi wspaniali e, różni medycy, uzdrowiciele przez kilka miesięcy. Także ostatecznie okazało się, że w razie czego nie muszę na Bali, ani nie muszę do Indonezji, tylko do Wejherowa. Słowo daję.
Pani Edyto, w takim razie życzę, żeby ten stan zdrowotny był, był cały czas, cały czas.
Już jestem okej, tak, tak, no ale był to proces, faktycznie nie spodziewałam się, jak bardzo zużyłam ten organizm. Po prostu go zużyłam normalnie w świecie i powiedział nie, teraz już odpoczywasz, więc wszystko było dla mnie wysiłkiem, dosłownie wszystko było dla mnie wysiłkiem. Nie mogłam się w ogóle nad niczym skupić, straciłam poziom koncentracji, zdolności wszelkie, nie potrafiłam nawet śpiewać, bo wszystkie tutaj mięśnie mi powiedział enough, więc musiałam odczekać. No i potem pół roku już zaczęło to wszystko tak wracać do mnie, no i teraz już powiedzmy wróciłam do pracy półtorej tygodnia temu, więc...
W takim razie jest pani brawo i jest pani zwarta i gotowa do pracy i nadciąga no, trasa koncertowa bożonarodzeniowa, w której między innymi weźmie również udział Justyna Steczkowska. Pół, pół żartem, pół serio zapytam, czy świadomość tego, że Justyna Steczkowska będzie obecna w pani życiu tak dosyć mocno wymaga jakichś szczególnych przygotowań pod względem mentalnym?
<laughs> Nie. Wie pan, jeżeli jestem za kulisami i, i lecę pół świata, żeby spotkać się z ludźmi, z publicznością, która w zeszłym roku pokazała mi, jak bardzo docenia to, że, że przyleciałam ja i kilku jeszcze innych artystów z Polski zobaczyć się z nimi. Ja jestem skupiona tak bardzo na muzyce, na interpretacji, na tekstach, na tym, co mogę dać przez te kilka minut trwania wystąpienia, że jakby te wszystkie naturalne, ewentualnie rozpraszacze, jakaś presja, jakieś może trudniejsze, powiedzmy, przeszkody, to jest dla mnie jakby taki naturalny smak bycia za kulisami, bo jak nie to, to coś innego. Nie ma takiej sytuacji, ja nie doświadczam tego już od lat, żebym za kulisami miała faktycznie możliwość koncentracji takiej, jak mogę to zrobić w studiu nagraniowym. Więc zawsze te wystąpienia na żywo są gdzieś tam obciążone tym stresem wszelkim, technicznym, atmosfery, bo nie wszyscy artyści są sobie życzliwi, sama tego doświadczyłam, więc no różnie bywa, ale naprawdę obiecuję, że zawsze jest tak samo, to znaczy ja nie rozpatruję kiedykolwiek, nawet kiedy ktoś mi jest jasno nieżyczliwy i wypowiada to publicznie, nie, nie myślę o tym, nie mogę o tym myśleć wychodząc na scenę, bo zabrałabym jakieś obciążenie w sercu, a ja jestem po to, kiedy wychodzę, do, staję przed mikrofonem, żeby dać ludziom to, co mam najlepsze na tych kilka minut, bo nie wszystko mam najlepsze, okej? <laughs> Więc to wymaga ode mnie starania, że to kilka minut w ciągu dnia muszę dać po prostu the best of the best, nie?
Jasne. Pani Edyto, na koniec nie sposób nie zapytać o to, co złego dzieje się na południu Polski. Pani pochodzi z Opola, ziemie opolskie bardzo teraz ucierpiały w wyniku powodzi. Proszę powiedzieć, co pani czuje, kiedy widzi pani te dramatyczne obrazki stamtąd? No i czy, czy, czy są jakieś szczególne straty w ludziach, w miejscach, które pani szczególnie dotknęły i ludzi pani bliskich?
Wie, wiecie Państwo, ja miałam kilka miesięcy temu takie doświadczenie, że nie mogłam wrócić do kraju przez wiele dni, dlatego że była właśnie taka powódź, która spowodowała, że loty międzykontynentalne były zablokowane do odwołania.
I siedziałam każdego dnia i wieczoru, patrzyłam na informacje, kiedy będę mogła wrócić do kraju. Jeszcze nie miałam takiej sytuacji w życiu chyba, żebym tak bardzo chciała wrócić do Polski. Więc bardzo to też przeżyłam. Te obrazy znałam z pierwszej ręki, dlatego że w Dubaju mieszka moja przyjaciółka, która mi pokazywała w ogóle zalane metra i to, jak pęka po prostu nawierzchnia, pod którą jest piach, który się przesuwa i przesuwa wszystko po prostu. Więc to było te, te w ogóle abstrakcyjne zobaczyć i to, jak samoloty pływają po lotniskach. To, co się dzieje w tej chwili w Polsce, porusza moje serce bardzo. Bardzo chciałabym móc coś zrobić i będę się starała coś zrobić, żeby się jakby wesprzeć w jakikolwiek sposób, chociażby psychicznie, ale na, na różne sposoby tych, którzy potrzebują tej pomocy. Jednocześnie muszę powiedzieć, że bardzo ja kocham Polaków i my, chociaż jesteśmy narodem czasem zazdrosnym, to jednak kiedy przychodzą tragedie, ludzie się jednoczą. I to mi mówiła babcia świętej pamięci. Jak, jak idzie wojna, to się ludzie kochają w Polsce, a tak to sobie y, podtruwają krowy przez płot, niestety tak mi opowiadała. Więc faktycznie te tragedie, y, jakkolwiek są bardzo, bardzo obciążające, one też pokazują aspekt miłości i wsparcia i empatii, bo takie obrazy budzą w ludziach empatię i człowieczeństwo. I staram się patrzeć i zauważać to, czy faktycznie jest tak, że, że możemy się jednoczyć i stać razem, ramię w ramię, a nie przeciwko sobie, bo jednak świat bardzo dzieli ludzi, polityka, upodobania, religie. Um, są takie sztucznie narzucone podziały, a w takich momentach wszyscy są sobie równi i potrzebni i to jest piękne, na to w taki sposób patrzę.
Pani Edyto, życzę Pani wielu sił, jak najlepszego zdrowia i wszystkiego, wszystkiego dobrego i powodzenia w muzycznych podbojach świata.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie i będzie trochę niespodzianek muzycznych w tym roku. Żeby tylko mi starczyło zdrowia, to obdaruję, obdaruję moją publiczność, obiecuję. Dziękuję serdecznie za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.